Hejos! Wracamy. Zanim sobie będziemy kontynuować, zapiszę taki większy save. I już jestem w ukryciu? Jestem w ukryciu. Dobra, już nie powinno być problemu z nimi dwoma. Przynajmniej na tę chwilę. Okej, on tam wraca. Póki co. Kurwa. Na tym skradaniu się to ja zdobędę kolejny poziom. Okej, tutaj jest taka bezpieczna strefa, bo oni dochodzą do schodów i zapominają o mnie. Nie zdążają mnie znaleźć w ukryciu. To jest naprawdę fajne. Szczerze mówiąc, nie kojarzę tej misji z poprzednich części Skyrima. Znaczy z poprzedniej mojej gry. Okej. W końcu go rozwalę. To jest pewne. Chcę sobie grać tak naprawdę bardzo po swojemu w tego Skyrima, więc ta seria myślę, że będzie naprawdę bardzo długa, bo ja potrafię się tak bawić z przeciwnikiem przez pół godziny rozgrywki, więc zobaczmy. Po każdej strzale powinnam zapisywać. Znaczy przed oddaniem każdego strzału powinnam zapisywać. No, zaczniesz się wracać, ziomek. Byłabym wdzięczna. Tak, zaczął się wracać, okej. Fajne są te znaczniki, wyglądają jak takie duszki trochę, no. Więc wracamy. Ty tam idziesz w dół na patrol. A ja sobie ciebie dziabnę z łuku. No, no, no. Poczekam, aż dojdzie do stołu, bo tak jak się przemieszczają na boki, to to jest ryzykowne tak do nich strzelać. Chcę jak najczęściej trafiać w głowę, bo to zapewnia największe obrażenia. Okej, już połowa życia. Dobra. Jeszcze tylko druga połowa. <coughs> Damy radę, skończymy przed końcem tego odcinka. Okej. W ukryciu. Dobra. On się teraz zatrzyma i zacznie się wracać. No super. F4.
Mówię, że będę wojownikiem dwuręcznym, a ja z łuku cały czas szyję do nich. Trafię teraz tego renegata? Trafiłam go. Może jego też mi się uda zabić. W którymś momencie. Okej. Muszę cały czas obserwować te znaczniki, ponieważ one mi bardzo dużo mówią. A ja już zaraz powinnam się ukryć. Postaram się zabić tego renegata teraz. No, skradanie się wzrasta. Kolejny poziom! Tak. Na tym skradaniu się dużo zrobię. Naprawdę się zastanawiam, czy nie... O właśnie. Łucznictwo wzrasta do 29. Czy nie zainwestować jakoś tak bardziej w. On nas szuka? Nie. Czy nie zainwestować jakoś tak bardziej w łuki? A do zdrowia sobie teraz dam. Na pewno nie będę szła w manę. Zobaczmy, co tu jest. Okej. Sokoli wzrok. Blokuj podczas celowania, by przybliżyć obraz. O tak! Ej, co jest? Nie mogę? Łucznictwo? Aha, muszę mieć 30. Nie. Do tego też muszę mieć 30. Do tego muszę mieć 20. Sobie wiecie co? Zostawię to sobie. I dam w... Co tu jest? Jeśli skradasz, cię wykryć. A ataki z zaskoczenia bronią jednoręczną zadają już sześciokrotnie większe obrażenie. Wow. A ciche stąpanie. Hałas pancerza zmniejsza się o 50%. O, to by mi się przydało. Ataki z zaskoczenia z łuku zadają trzykrotnie większe obrażenia. Okej, to jest zajebiste. Ataki z sztyletami to na pewno nie. Sprawia, że ukrywasz płyty... Że nie uaktywniasz płyt naciskowych. Okej, to jest fajne. Biegasz podczas skradania spowoduje wykonanie cichego przewrotu w przód. Uuu. To jest zajebiste. Chodzenie, bieganie nie wpływa na ryzyko wykrycia. Kucnięcie. Dobra. Pójdziemy sobie. To sobie damy. Mam nadzieję, że to nam się jakoś zwiększy. A później bym dała sobie to tego sokoliego wzroku. Naprawdę. Dobra, więc zapisujemy. Ponieważ chcę. Okej, nie wiem, co to uaktywniło. Pewnie tutaj jakieś strzałki stąd. Później sobie pozbieramy jakieś fanty. A na razie Okej, dużo tutaj pułapek. Ponieważ teraz nikt tego nie patroluje, a mnie o... Jezus Maria, jak on dyszy. A mnie o 20% trudniej wykryć. Dobra. Dobra. Jednak poszyjemy do niego z łuku. Jest tam na schodach. Teraz przemieszczanie się byłoby głupotą. Ten wiedźmiokruk mnie przeraża, kurwa. Okej? Dobra. Teraz tutaj ostrożnie. Wrócimy się do miejsca, z którego szliśmy z łuku i tego wiedźmiokruka wykończymy po prostu łukiem. Okej, to ja tak hałasuję. Więc zapisujemy. Stryk. I po cichutku tutaj. Mam nadzieję zdobyć to skradanie się na wyższy poziom. I na serio rozważam to, czy nie skupić się na strzelaniu z łuku. Znaczy tam coś dodawać do broni dwuręcznej, że tam umieć coś tym walczyć. Ale strzelanie z łuku może być bardzo przydatne. Dobra, wraca się. Więc my idziemy tutaj. Skradanie się na pewno nam się przyda w gildii złodziei, w gildii zabójców, czyli chyba w dwóch najtrudniejszych gildiach w całej grze, ponieważ tam trzeba trochę pokombinować. Gildia zabójców jest trudna, bo tam jest taka misja, żeby się do nich dostać, to trzeba tam coś z cieniami porobić. Nie trafiłam. A skradanie się wzrasta. Więc chowajmy się tu. Dobra, w ukryciu. Okej. No ale przynajmniej tutaj z tego, co patrzyłam, jest dużo rzeczy do zlutowania. To mam nadzieję, że nam się ten nasz trud skradania się opłaci. Okej.
Zwiększony atak do 3 mi się może przydać. Jezus Maria, niby człowiek wyzdrowiał już i w ogóle, a nadal go męczy kaszel i katar trochę. Nie aż tak bardzo, ale trochę. I wiecie co? Zrobię przerwę, muszę się wysmarkać. Ja już jestem z powrotem. Wiecie, to niby takie nie jest takie smarkanie, ale jednak wkurza trochę. No i znowu pociągnęłam nosem. Okej, więc czekamy, aż wróci ten wiedźmokruk i no i dobra. No i go zabijamy. Niestety to jest żmudne, ale ja w tym momencie jestem naprawdę za słaba, żeby go pokonać. Powinnam dodawać więcej do zdrowia niż do staminy. Jednakowoż stamina sprawia, że możemy udźwignąć więcej. Stamina czy zdrowie? Nie wiem. Chyba zdrowie sprawia, że możemy udźwignąć więcej. Nie wiem, nie znam się na ostatnich patchach. Sekunda? Okej. Musiałam sprawdzić, czy mikrofon mam włączony. Giń. Okej. Może schowamy się tutaj. Czekajcie, następnym razem schowam się tutaj. Na razie idę tam. Bo jeśli tam mnie nie wykryje, w sensie tam, to będzie spoko. Strzelanie z łuku jest zajebiste w gruncie rzeczy. F4. I naprawdę się zastanawiam, czy się nie skupić na strzelaniu z łuku, ponieważ widziałam magów, widziałam zabójców, widziałam wojowników, let's play prowadzone przez wojowników, ale nie widziałam nikogo, kto by prowadził let's play ze Skyrima, będąc właśnie łucznikiem. A to by mogło wyglądać ciekawie, zwłaszcza że łuk jest bronią dystansową i jest bardzo fajną bronią dystansową. Jednakowoż, żeby strzelać z łuku, trzeba mieć niemałego skilla, a wątpię, żebym ja go miała. Poczekam, aż on wejdzie tutaj, ponieważ wtedy mogę się szybciej schować za winklem, a on ma dłuższą drogę do przejścia, ja mam więcej czasu dzięki temu. Okej. I sprawdźmy. Sprawdzimy, czy mnie tu znajduje, czy nie. Te pułapki, które tutaj porozmieszczali, są naprawdę sprytne. Okej, schodzi tu, idzie tu, a mi maleje wskaźnik poszukiwania, znaczy wykrycia. Tak to się chyba nazywa, w ukryciu. Więc spoko. Mogę go stąd ustrzelić? Jakbym się uparła, to niby tam go mogę coś dziabnąć tym łukiem.
Jednakowoż wolę stanąć tu i poczekać na niego. Tu się jakoś czuję tak dziwnie bezpieczniej. No patrzcie, niby mam te 20 klatek durne, a gra nie tnie, chodzi płynnie, wygląda ładnie. Dobra, akurat jak to powiedziałam, to zaczęło lekko przycinać. Więc jest zajebiście. <clears throat> Ale widać, że się lekko przycina. No to już nie jest to, ale jednak. Jednak działa. Nie to, ale jednak działa. Okej, powinnam zapisać przed tym strzałem. No sobie pochodzimy trochę w ukryciu, ponieważ nam zwiększa wskaźnik skradania się. A mi jako łucznikowi skradanie się by było bardzo pomocne, o ile się zdecyduję na zostanie łucznikiem. To jest jeszcze do sprawdzenia. Nie do sprawdzenia, tylko do przemyślenia. Okej, jest tam. Się zastanawiam, bo chyba po tym strzale go po prostu wywabię. Więc zapiszemy. Będę do niego szyć z łuku. Zastanawiam się, czy on biegnie do nas, znaczy stara się biec do nas, czy po prostu idzie tak tym swoim ślamazarnym krokiem, ten wiedźmokruk. Przeraża mnie, a zwłaszcza to jego dyszenie, to jest po prostu jakby miał jakąś astmę czy co. Okej, bum. Okej, idzie do nas. Okej, wyleczył się, chuj jebany. Kurwa. Wątpię, żeby nas tutaj jakoś dorwał. Że nas tutaj w ogóle wykrył. No, już znika wskaźnik. Dochodzi do korytarza. A nas nie ma. Jesteśmy w ukryciu. No i proszę. I on się w tym momencie zawraca. No dokładnie. Mam nadzieję, że on się nie będzie tak leczył. Bo to by było mimo wszystko trochę chujowe. <clears throat> No, wracaj, wiedźmokruku. Odcinek nazwę Skradanie się albo szycie z łuku. Po cichu. Obrażenia razy 2. Zobaczymy. Ale bardzo bym chciała już go wykończyć. To już się trochę nudne robi. To od samego początku było trochę nudne, ale... Zobaczmy. F4.
Kurwa, uciekł mi. Mogę do niego niby strzelić stąd. Kurwa. A żem strzeliła? No, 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 no. Okej. Dobra, schowam się tu. I zapiszę, ponieważ następnym razem planuję go wykończyć z tego łuku. I mi się bardzo nie podoba to, że on się leczy co chwilę. No. Już go słyszę, kurwa. Dobra, teraz mi spadło do 15 klatek. Nie wiem, o co chodzi. Powiedzmy, że mu idzie to wspinanie się. Czy on nie zauważył? Wątpię. Ty, patrz, zauważył mnie. Teraz się cofnie. No cofnij się, cofnij się, cofnij się. Dobra, raz kozie śmierć. Mhm. Spróbujemy go teraz zabić, ale tak na serio go zabić. Pokażesz mi jego wskaźnik? No. On się leczy. To mi się bardzo nie podoba. Więc teraz na serio spróbujemy go zabić. Mhm. Okej. Teraz pójdziemy tu. Kurwa. Ups. No chodź tu.
Tylko wejdź, wejdź właśnie. Ale żeś wlazł? No chodź tu. Okej. Zrobimy tak, mikstury. Uzdrowienie i mikstura leczenia choroby, mikstura uzdrowienia. Nie to. Ha, czyli tego nie mam, dobra. Ulubione. Dobra. Dobra, udało się. Okej. Dobra, już na sam koniec. Jezus Maria. Dobra, przeszukamy sobie, przelutujemy sobie to miejsce. A w tym odcinku dziękuję wam za uwagę. I do usłyszenia w kolejnych. Na razie.